Cześć. Dużo osób pisało, żebym otworzył wędzarnię i pokazał, jak ona wygląda w środku, więc dzisiaj macie okazję. To jest chyba ostatni raz, kiedy pokażę ją w środku, zanim ją rozbiorę, więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Zobaczcie. Nie wiem, do czego służył ten kawałek metalu. Dajcie znać w komentarzu, co to może być. Nie otwieramy ją. Mam nadzieję, że żadnego nietoperza tu nie ma. Czuć wędzonkę, pełno pajęczyn. O, może jakaś szynka jeszcze tu jest, ale nie widać. Tak wygląda ta wędzarnia. Już w niektórych miejscach popękane. Jakaś miotełka do obmiatania. No kawał historii. Zobaczcie na te drzwi. Gazety. I tak ona wygląda. Chcesz zobaczyć, jak remontuję stodwudziestoletni dom? Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i widzimy się dzisiaj o siedemnastej czterdzieści pięć. Wlatuje pełnometrażowy film. Pozdro.